Cześć, witajcie serdecznie na moim kanale. Wiem, że strasznie długo mnie tutaj nie było i um, nawet się teraz dziwnie czuję ponownie mówiąc do kamery po tylu miesiącach przerwy. No ale w końcu wróciłam, jestem i mam nadzieję, że teraz zostanę już na dłuższy czas i że będą się tutaj pojawiać jakieś nagrania regularnie i to wcale właściwie nie jakieś, ponieważ e, właściwie mam plan. Za niedługo pojawi się webinar z przypadkami z języka niemieckiego, więc będzie sporo nagrań z językiem niemieckim. No i jeszcze wiele innych fajnych. Także jeśli mnie jeszcze nie subskrybujecie, to dlaczego? Trzeba to nadrobić. No a dzisiaj chciałam Wam powiedzieć o tym, dlaczego warto korzystać z kursów, z lekcji języków obcych online. Ja już długo planowałam takie nagranie zrobić, nie wiem dlaczego cały czas to przesuwałam, dlatego dzisiaj w końcu coś na ten temat, bo wiem, że wiele ludzi ma jeszcze co do tego wątpliwości. Otóż, jak zapewne niektórzy z Was wiedzą, ja prowadzę tylko i wyłącznie kursy online przez Skype'a. I um, to są takie intensywne kursy, takie bootcampy językowe, jak ja to nazywam. Um, no i one polegają tylko i wyłącznie na pracy online z uczniem, jeden na jeden, indywidualnie. No i jeśli chodzi o techniczne sprawy, to jest zawsze potrzebny do tego no najlepiej komputer um, i oczywiście um, kamera i mikrofon, ale mikrofon w komputerze jest, kamera też jest, zewnętrznych nie trzeba mieć i przeważnie wszystko działa bez żadnego problemu. I um, oczywiście jeszcze trzeba mieć w miarę dobre połączenie internetowe. No, są takie kraje, z którymi to połączenie jest trochę gorsze, szczególnie jeśli ktoś mieszka gdzieś poza większym miastem, na przykład w Niemczech. Wtedy może być to trochę problem, ale przeważnie jest wszystko super. Oczywiście takie lekcje internetowe, lekcje online czy zajęcia online można brać z różnymi nauczycielami z całego świata właściwie, z różnych, przeróżnych języków i każdy sobie może wybrać to, co chce i nie ma tutaj żadnych ograniczeń. Nie ma tutaj ograniczenia w postaci tego, że ja jestem w Polsce, a chcę się uczyć jakiegoś egzotycznego języka i teraz no, nie mogę, bo nie ma tutaj żadnych nauczycieli. To właśnie w przypadku kursów online odpada. I powiem Wam teraz jeszcze o kilku innych zaletach takich kursów. Po pierwsze, jest to zaleta i zarówno dla nauczyciela, jak i dla uczniów, to brak dojazdów do miejsca, w którym odbywa się kurs, co sprawia, że oboje jesteśmy bardziej elastyczni. No i dzięki temu też możemy się lepiej dogadać w sprawie godzin, co w przypadku takich kursów na żywo, nawet jeśli indywidualnych, jeden na jeden, ale gdzie dwie osoby muszą się spotkać fizycznie, byłoby niemożliwe. Natomiast jeśli chodzi o pracę online, to jest to jak najbardziej możliwe, żeby odbyć na przykład nieraz zajęcia o godzinie dwudziestej pierwszej, co mnie akurat rzadko się zdarza, ale generalnie jest coś takiego możliwe. Tym bardziej, jeśli się ma zajęcia z kimś z drugiego końca świata, no to tam wtedy te godziny już też trzeba sobie lepiej dopasować. Można odbywać również zajęcia bardzo wcześnie rano. Ja chyba najwcześniej miałam o godzinie siódmej trzydzieści, z tego co pamiętam, ale równie dobrze jest to możliwe jeszcze wcześniej. Dlatego um, jeśli mówimy tutaj o takim spotkaniu na żywo, no to by było raczej mało prawdopodobne, żeby przyjść do kogoś do domu tak wcześnie, albo żeby ktoś przyszedł do nas, albo żebyśmy się gdzieś tam mieli spotkać o tak wczesnej godzinie, albo o tak późnej godzinie. Więc tutaj te kursy, zajęcia, spotkania online właśnie dają taką możliwość, no i to jest super. No i też również nie traci się czasu na te dojazdy, więc dzięki temu nauczyciel na przykład może mieć więcej lekcji, a uczeń ma jedną wymówkę mniej, że na przykład nie ma czasu, no bo jednak odpada ten czas dojazdu, który czasami może być bardzo długi. Druga zaleta jest taka, że nie ma grupy. Wiadomo, że jeśli jesteśmy na zajęciach w grupie, to nauczyciel musi się skoncentrować na każdym z uczestników, no i wtedy wynosimy zawsze z takich zajęć o wiele mniej niż z zajęć indywidualnych. Natomiast kiedy spotykamy się indywidualnie, a tak jest właśnie przynajmniej na moich kursach, no to wtedy całkowicie się tutaj można skoncentrować na uczniu. I tak, ja wiem, że są takie jakieś grupowe też różne kursy przez Skype'a albo coś takiego, jakieś takie konferencyjne połączenia i tego typu rzeczy, ale to oczywiście ja teraz nie o takim czymś mówię, bo tutaj się to już wiele nie różni od takich normalnych grupowych kursów stacjonarnych. Natomiast jeśli łączymy się jeden na jeden, a tak jest właśnie w moim przypadku, w przypadku wielu, wielu innych nauczycieli, w przypadku nauczycieli na przykład, których można znaleźć na portalu iTalki, no i po prostu, kiedy rozmawia się jeden na jeden, to można całkowicie dopasować kurs do ucznia. Nie trzeba tutaj iść na żadne kompromisy, ustępstwa, nie trzeba zadowalać każdego, jest tylko jedna osoba, na której można się skoncentrować i to jest super, bo to tej osobie daje bardzo dużo. No i dla nauczyciela też to jest bardziej takie, powiedziałabym, może odprężające, że nie musi tutaj jednak lawirować pomiędzy różnymi e, uczniami, bo czasami jest tak, że wiadomo, poziomy są różne, mimo że teoretycznie kurs jest tam na jakimś konkretnym poziomie, to tutaj jednak poziomy są wśród uczniów różne. E, I jedna osoba lubi coś bardziej, inna tego w ogóle nie lubi i bardzo trudno jest na przykład dopasować materiał, bardzo trudno jest dopasować strategię. Natomiast jeśli to jest e, tylko jedna osoba, no to tutaj już po prostu jest ekstra i można robić to, co tej osobie pasuje, co ta osoba lubi, można omawiać to, co ta osoba lubi, można Można się skoncentrować dokładnie na jej tam ewentualnych brakach, mankamentach językowych i tak dalej. Kolejna zaleta jest taka, że wiele osób mieszka już gdzieś za granicą i chcą podszkolić się jeszcze z języka, ale chcą mieć zajęcia z kimś, kto mówi w języku polskim. I czasami trudno jest znaleźć taką osobę gdzieś tam w tym kraju, w którym dana osoba mieszka. No i właśnie dzięki temu, że jest coś takiego jak zajęcia przez internet, można znaleźć osobę mówiącą w języku polskim, która albo mieszka w Polsce, albo mieszka gdziekolwiek na świecie, ale naucza. No i jest to zupełnie niezależne od terytorium, także nie ma w ogóle tego problemu, że ja jestem gdzieś w jakimś innym kraju i teraz nie znajdę nauczyciela. Zawsze się znajdzie. A szczególnie na początku dobrze jest jednak mieć nauczyciela, który mówi w naszym języku, niekoniecznie ojczystym, ale przynajmniej takim, który dość dobrze znamy, żeby po prostu można było wiele rzeczy zrozumieć. Żeby nie trzeba było zgadywać, co coś oznacza, jak coś zrozumieć, żeby nie trzeba było balansować, tylko żeby tak po prostu wiedzieć. W spotkaniach um, przez internet mnie się podoba też to, że cały czas mam um, kontakt z uczniem, kontakt wzrokowy. Ja tutaj dosyć dużo jednak pracuję moją twarzą, że tak powiem, moją mimiką i uczniowie się czasami ze mnie śmieją, że ja po prostu będę miała zmarszczki, dlatego że ja sygnalizuję błędy mimiką i wtedy dany uczeń wie, że musi coś poprawić. I to jest właśnie super, że cały czas jednak jest ten kontakt wzrokowy, patrzymy się na siebie i w taki sposób po prostu od razu mogę ingerować. Oczywiście zajęcia przez internet dają również możliwość pisania. Zarówno nauczyciel może pisać, jak i uczeń. I to jest tutaj o wiele, wiele bardziej wygodne niż pisanie na tablicy, niż podchodzenie do tablicy, nawet niż pisanie na kartce, bo jeśli wyobrazimy sobie takie spotkanie jeden na jeden na żywo, no to jeśli nauczyciel chciałby coś pisać na kartce, no to nauczyciel z uczniem musieliby na przykład bardzo blisko siebie siedzieć, co już by było troszkę dziwne moim zdaniem. Natomiast tutaj przez internet mamy tę zaletę, że jesteśmy dosyć blisko siebie, ale jednak bardzo daleko i możemy bezpośrednio pisać również. Uczeń może czytać, może nam patrzeć w twarz, my możemy patrzeć na ucznia. I to jest bardzo, bardzo duża zaleta, bo w taki sposób przyswaja się lepiej zarówno i wiedzę, i umiejętności, kiedy jest po prostu ta bliska interakcja i bezpośrednie patrzenie w twarz drugiej osoby. Tutaj też wiem, że niejednokrotnie osoby takie bardziej nieśmiałe mają czasami z tym problem I zgłaszają się do mnie i też piszą, że niezbyt dobrze by się czuły, czy można odbyć takie spotkanie bez wideo na przykład. Ale to jest niemożliwe, przynajmniej w moim przypadku, ja się na to nie zgadzam, ponieważ wiem, jak bardzo w efektach różni się, różnią się takie zajęcia z wideo, a bez wideo. I naprawdę tutaj, jeśli ktoś jest nieśmiały, no to akurat w moim przypadku nie ma się czym przejmować tak naprawdę, bo ja też kiedyś byłam, więc wiem, jak to jest. No a poza tym nauczyciel te lekcje jakby prowadzi, więc nie ma takich momentów, powiedzmy, niezręcznej ciszy albo czegoś takiego. Tutaj o to się absolutnie nie trzeba martwić. Po prostu um, jeśli nauczyciel wie, co robić, to będzie to robić um, i wszystko jest ok. No i nie ma się po prostu czego bać. Kolejna sprawa to wygoda. Zajęcia ze swojego własnego domu są wygodne. Można mieć na sobie wygodne ubranie, można sobie wygodnie usiąść nawet gdzieś na kanapie, położyć komputer na kolanach. Najlepiej, żeby on był gdzieś tam na czymś jednak oparty, bo ruszanie przez cały czas komputerem jest straszne i to po prostu strasznie też trzeszczy w uszach tej drugiej stronie. No i tak się może czasem niedobrze komuś robić, jak tak cały czas się obraz rusza. Natomiast y, można jak najbardziej usiąść na kanapie i można sobie przygotować herbatkę, kawę, co kto chce. Y, może z jedzeniem to nie za bardzo jednak, y, ale można całkowicie spokojnie sobie usiąść i wtedy się skoncentrować. Dla mnie to jest ogromna zaleta, również wtedy, kiedy ja dla siebie biorę jakieś lekcje, dlatego że ja o wiele lepiej mm, uczę się, o wiele bardziej efektywnie, kiedy jest mi po prostu wygodnie, a nie kiedy gdzieś siedzę ubrana w jakieś dżinsy, w buty. Um, o wiele, wiele fajniej jest po prostu swobodnie w domu. No i tutaj też właściwie jesteśmy niezależni od miejsca, więc nie tylko możemy odbywać zajęcia z domu, ale z różnych innych miejsc. I na przykład ja już miałam takie sytuacje, że miałam z kimś zajęcia w samochodzie, to znaczy nie ja byłam w samochodzie, ja byłam w domu, ale ta osoba była w samochodzie, nie jadącym, bo na to bym się nie zgodziła, dlatego że to jest niebezpieczne, a po drugie dlatego, że nie ma szans, żeby się całkowicie skoncentrować na lekcji. Taka po prostu lekcja nie ma sensu. Poza tym miałam zajęcia w hotelach, gdzie też ja byłam w hotelu na przykład, na lotnisku, także w różnych miejscach już to się odbywało. I po prostu jak ktoś ma czas, jest tam w miarę cicho, powiedzmy, no to wtedy taką lekcję można odbyć. To, że na przykład ludzie mają zajęcia z pracy, to już jest standard. Po prostu w biurze znajdują trochę czasu, mają zarezerwowaną jakąś tam godzinę, na przykład w sali konferencyjnej, albo po prostu na przykład robią to przed pracą, albo gdzieś tam po pracy, albo w trakcie pracy też jakiejś przerwy. Także wszystko to jest zawsze do uzgodnienia, zawsze się można dogadać, zawsze można być elastycznym. I no to jest super, że nie trzeba być zależnym od tego, że ten kurs się odbywa w jakimś jednym konkretnym miejscu. No właśnie nie. Także to jest mega wygodne. No a poza tym oszczędza się również czas nie tylko przez dojazdy, ale również przez to, że nie robi się na lekcjach takich ćwiczeń, które są nieefektywne. Przynajmniej na moich kursach, na moich zajęciach tak się nie robi, bo jak to jest na innych, no to już tutaj nie mogę mówić za kogoś innego. Tracenie czasu na takie rzeczy jak robienie wspólnie jakichś ćwiczeń albo coś takiego, czy czytanie wspólnie jakiegoś tekstu, gdzie uczeń to spokojnie może prze-, prze-, przeczytać sobie dzień wcześniej e, samodzielnie, e, no to jest, to by było niefajne, więc ja takich rzeczy akurat nie robię i jest wielu, wielu innych nauczycieli, którzy ró-, którzy również takich rzeczy nie robią i wysyłają po prostu do zrobienia wszystko wcześniej, czy tam po lekcji, przed lekcją, jak na to spojrzeć, zależy z której strony. No i ogromną zaletą jest również to, że można sobie tego nauczyciela wybrać samodzielnie. Można już go wcześniej obserwować i tak jest najlepiej zrobić. Czyli są też takie opcje, że na przykład można się zgłosić do szkoły językowej i tam dostać przydzielonego jakiegoś nauczyciela online, jak najbardziej, ale ym, oczywiście najlepiej jest samemu osobiście sobie kogoś wybrać. Ym, wiecie, że różni nauczyciele mają właśnie kanały na YouTube, czy udzielają się na przykład na Instagramie, czy na Facebooku, czy mają swoje blogi i wtedy widzicie taką osobę, widzicie, jak ona pracuje, jaki ona ma charakter, ym, czy to jest wasza energia, czy nie. I możecie wtedy zdecydować, ok, ta osoba mi odpowiada, ja jej ufam i ja chcę się uczyć właśnie z tą osobą, a nie z jakąś tam inną, powiedzmy, randomową, nie? I to jest właśnie w tych um, zajęciach internetowych również fajne, że przychodzą zawsze ludzie, którzy już nauczyciela w jakiś tam sposób znają, już wiedzą mniej więcej, czego się mogą po nim spodziewać, wiedzą mniej więcej, jaką ma osobowość i wiedzą, że oni dokładnie tego nauczyciela chcą. Dlatego u mnie jest też taki wymóg, że mm, ja przyjmuję na kursy tylko te osoby, które znają mój kanał i które widziały przynajmniej kilka filmów, a nie takie, które gdzieś tam znalazły moją ofertę w Google i po prostu chcą przyjść na jakiś kurs języka. Tak nie robię, dlatego że wiem, że ta osoba mm, trafiła do mnie z przypadku i że to może się czasami nie udać, bo to wiadomo, że to może nie być ta chemia, bo z nauczycielem też się trzeba dopasować. Także to by było na tyle dzisiaj w tym temacie, ale chciałam Wam jeszcze powiedzieć, że Um, powinniśmy sobie może zrobić znowu taki live i myślałam nad tym, żeby zrobić taki live Q and A, Więc jeśli macie jakieś pytania, jakiekolwiek, dotyczące czegokolwiek, to może po prostu zadajcie pod tym wideo w komentarzach, napiszcie w nawiasie Q and A, żebym wiedziała, że to są pytania do Q and A i zrobimy sobie kiedyś live'a i ja na takie wszystkie pytania mogę odpowiedzieć. Um, albo nagram osobne wideo na ten temat, jeszcze zobaczymy. Generalnie na pewno jakiegoś live'a bym chciała wkrótce zrobić, dlatego że będzie webinar z niemieckiego i też również dlatego, że y, pojawiło się tutaj sporo nowych osób. Y, na kanale stuknęło trzydzieści tysięcy subskrybentów, także bardzo Wam dziękuję. Y, witam oczywiście serdecznie wszystkie nowe osoby. Strasznie się cieszę, że tutaj jesteście. To trzydzieści tysięcy, ja wiem, że to jest taki mały kanał, ale z drugiej strony jak sobie pomyślę, kurczę, trzydzieści tysięcy osób, to jest strasznie, strasznie dużo. Nawet sobie nie mogę tak wyobrazić przestrzennie, ile to jest trzydzieści tysięcy ludzi. A i jeszcze jedną ważną rzecz Wam chciałam powiedzieć tutaj a propos y, kursów internetowych. Teraz mi się przypomniało. Y, a propos iTalki. Pamiętacie, że ja kiedyś współpracowałam z portalem iTalki, prawda? Ym, I teraz niedawno coś odkryłam. Mianowicie ym, ja Wam zawsze podawałam takiego linka i ten link nadal istnieje i tutaj pod filmem też go znajdziecie, pod którym można się zain-, ym, e, zarejestrować na iTalki i po wykupieniu pierwszej lekcji otrzymać dziesięć dolarów na kolejną lekcję ym, z dowolnym nauczycielem, z dowolnego języka. Ym, no i ja ostatnio odkryłam, że ja mam wgląd w to, y, ile osób się z tego linka tam zarejestrowało. I słuchajcie, jak ja to zobaczyłam, to byłam w szoku, dlatego że y, tych osób było bardzo dużo, znaczy bardzo dużo, to nie poszło w setki, ale było kilkadziesiąt, prawie sto chyba, więc no to jest sporo osób. Mm, natomiast chyba tylko siedem faktycznie skorzystało i wykupiło lekcję z jakimś nauczycielem, więc słuchajcie, ten wasz słomiany zapał straszne, po prostu straszne. Jeśli już się rejestrujecie, no to chyba po to, żeby z tego skorzystać i żeby wykupić, e, z kimś jakieś zajęcia, nie? A nie żeby tylko się zarejestrować i, i nic. I no, zarejestrowałem się, ale dalej nic nie zrobię, nie? Ale sumienie jest uspokojone. No nie, no tak to nie działa. Także jeśli oczywiście ktoś chce się zarejestrować i znowu <laughs> nie skorzystać i nie wykupić żadnej lekcji u nikogo, e, no to też może skorzystać z tego linku. Em, tylko że to jest trochę bez sensu wtedy, nie? Szkoda czasu moim zdaniem. Totalnie szkoda czasu. E, także no, to tyle już chyba na dzisiaj. Em, trzymajcie się, uczcie się, pamiętajcie, że umiecie więcej, niż wam się wydaje. No i, em, widzimy się już niedługo, mam nadzieję. Do zobaczenia wkrótce. Pa, pa!